Dzień dobry, witajcie. dwunasty zero ósmy, godzina jedenasta. Standardowo zawsze się około jedenastej odpalam, no bo zanim się obrobię ze wszystkim, no to, no to właśnie. Mamy dziesiąta pięćdziesiąt, wchodzę sobie, żeby zobaczyć, jak tam sprzedaż. A tu się okazuje, że sprzedaż zablokowana. Sprzedaż na Twoim koncie jest obecnie zablokowana. Powodem mogą być nieopłacone rachunki, konieczność ponownej weryfikacji lub inne naruszenia regulaminu. Aby odblokować możliwość sprzedaży, ureguluj zaległe płatności lub skontaktuj się z nami. Także teraz dochodzenie, działam, zaraz dam znać, co to się stało, że ta sprzedaż została zablokowana, bo jak na razie w ogóle nie mam pojęcia, co się mogło wydarzyć. Szukam na mailu. Chciałem napisać, dlaczego tutaj zostało zablokowane moje konto. Hej Szymon, tu Alina. Czasowo ograniczyliśmy sprzedaż na Twoim koncie ze względu na brak kontaktu i rozwiązania problemów w dyskusji z kupującym. Ograniczenie z Twojego konta zdejmiemy automatycznie po trzech dniach. Nie musisz kontaktować się z nami w tym temacie. Co dalej? Odezwij się jak najszybciej do kupującego w dyskusji i rozwiąż jego sprawę. Yy, pff, <laughs> ciekawostka. Rzeczywiście jakąś dyskusję dzisiaj taką miałem, że tam Allegro coś tam się zgłosiło, no ale tą sprawę praktycznie od razu o jedenastej wpadło coś tam od Allegro, ja tą sprawę załatwiłem. No, także konto zablokowane na trz-, automatycznie zdejmiemy po trzech dniach. To ciekawostka, ciekawe jak to wpłynie na sprzedaż. Już wiem, już widzę. Pro, opis problemu. Nie otrzymałem produktu, kontaktowałem się ze sprzedającym. Proszę również o zwrot środków za zakup, którego nie otrzymałem. I ja tam do klienta od razu zadzwoniłem, żeby coś tam ustalić, bo tam jakieś statusy przesyłek zaginęły, coś tam. I teraz właśnie mamy dzień do... Teraz właśnie kupujący poprosił nas o pomoc jedenastego sierpnia, czyli e, po prostu ja tu nie odpowiedziałem, bo od razu do klienta zadzwoniłem w tej sprawie i żeśmy temat obgadali. I teraz on poprosił i ja tu miałem załatwić to do końca, a nie załatwiłem, dlatego też e, taka blokada na konto. Także z mojej winy, z mojego przeoczenia, no także taka ciekawostka. Przeoczona dyskusja, odpowiedź i po ptokach. I teraz tak, chciałbym odpowiedzieć na komentarz, ponieważ jest piękny i cudowny. Także jak będziesz miał chęć, to pod każdym odcinkiem zostaw komentarz, <laughs> bo tutaj e, mam nadzieję, że nie potraktujesz tego jako hejt, bo śledzę Cię od bardzo dawna i szczerze chciałbym zobaczyć te wszystkie pomysły, staję rzeczy, pozdrawiam i dzięki. Także to absolutnie tego tak nie odbieram. Czyli to jest po prostu coś, co mnie tak naprawdę bardzo mocno rozwija i każdy taki komentarz, który jest, ja czytam wszystko praktycznie w stu procentach, zawsze biorę do siebie, może nie, że do siebie, ale zawsze staram się to, co piszecie, dopasować do, do tego, co się aktualnie u mnie dzieje. I teraz tak, <clears throat> no ponieważ na kanale ja tutaj pokazuję tak jakby dziesięć minut z całego dnia, a ja pro-, pracuję załóżmy, no tak można powiedzieć sześćdziesiąt godzin w tygodniu, no tak powiedzmy, że te sześćdziesiąt godzin w tygodniu się pracuje, a ja Wam pokazuję godzinkę, nie? No to czyli jedna godzina z sześćdziesięciu godzin to jest nic, no i może się okazać, że zastanawiam mnie, jak to widzisz. Z jednej strony mówisz, że kończysz z rozwojem, a z drugiej chcesz mieć więcej klientów. W praktyce jedno bez drugiego nie działa. Nowe kampanie marketingowe, każde zgłoszenie się do nowej firmy o współpracę czy mm, poszerzenie oferty to nadal rozwój.
Mam wrażenie, że działać w ogromnym chaosie. I teraz tak, jeśli chodzi o chaos, no to tak jak mówię, no to bardzo mało tutaj przekazuję i może się wydawać, że rzeczywiście działam w chaosie. Chodziło mi właśnie, chciałem tak jakby przekazać, że e, będzie fajny tytuł tutaj, że się chce się rozwijać, a się nie chce rozwijać, także sto procent mnie. Chodzi o to, że teraz właśnie sprzedaję sobie rękodzieło. Sprzedaję sobie rękodzieło i to jest gdzieś tam mój tak jakby główny produkt, czyli sprzedaję sobie rękodzieło. Potem stworzyłem sobie firmę, która zajmuje się produkcją. O, no coś źle to zrobiłem, to kółko powinno wchodzić to, w to kółko, nie? No i yy, to wszystko się pokrywa, nie? Ta firma już zaczyna sobie sama działać, funkcjonować. Potem powstała tak jakby kolejna firma, która znowu się pokryła z tą firmą i pokryła się z tą firmą, że znowu jest uzupełnieniem. I ja teraz sobie e, to wszystko tutaj powiedzmy działam i mam tak, mam ludzi, ludzie, no nieważne, mam ludzi po prostu, mam regały, mam magazyn, mam e, infrastrukturę odbierania paczek, wszystko działa, funkcjonuje, mam reklamacje, cały biznes sobie, po reklamacje w sensie mam, <laughs> o znowu pół, półsłówko, w sensie mam tak, że wszystko sobie działa, wszystko sobie funkcjonuje, wszystko sobie jest. No i ja sobie myślałem tak, mimo tego, że to wszystko działa, funkcjonuje, te nogi się wspierają, ta się wspiera z tą, ta z tą, ta z tą, ta z tą, jest jeszcze powiedzmy kolejna noga, która się wspiera z tą, potem jest jeszcze tak jakby firma mojej żony, która też gdzieś tam wchodzi w to wszystko, wspiera to wszystko. I wiecie, ja sobie myślałem o rozwoju, kupić regały obok, powiedzmy obok tego całego tutaj grajdołka, który tutaj no właśnie niby jest chaosem, a tak do końca nie jest chaosem. Kupić regały, zatrudnić nowych ludzi, kupić ziemię, żeby postawić wielką halę magazynową, kupić nowe biurka, nowe komputery, pozyskać nowych klientów, zrobić to, to, to. I to wszystko miało się dziać, to miał być wszystko rozwój, żeby to wszystko działało sobie samo, a żebym ja całą moją moc tutaj w ten rozwój wrzucał, żeby to się wszystko po prostu rozwijało, rozwijało, rozwijało. Żebym ja to tak jakby rozwijał, że ta firma idzie cały czas do góry, do góry, do góry. No i teraz ja tak jakby kończę z tym. Nie kupuję nowych regałów, nie kupuję już ziemi, nie kupuję nowego magazynu. Pewnie przyjdzie znowu na to czas, ale no tak jakby troszeczkę się cofam, no bo w związku z tym, że, że powstało Action, że powstały te Temu, że to wszystko po prostu biznes zaczął troszeczkę słabiej iść, no bo jak to się wszystko kręciło, rozwijało, rozwijało, no to ja mogłem, mnie tu mogło nie być, a mogłem cisnąć te wszystkie inne projekty. Tak samo jak było e, rękodzieło i firma się wspierała, to nagle zacząłem się, zająłem się produkcją tak jakby sklejki, no i bardzo dużo, tak jakby pół roku mojego czasu zostało tam pochłonięte, no bo wszystkie te procesy, powiedzmy, e, maszyny, wentylacje, budowa, zatrudnienie ludzi, to, tamto, siamto, no pochłonęło mi gdzieś tam bardzo dużo czasu, nie? No ale ta noga już jest skończona i ona wspiera tak jakby te nogi. A teraz tak, Allegro mam, Allegro, mam sklep, I teraz dostawienie kolejnego sklepu i kolejnego sklepu, no to już nie jest tak jakby, wiecie, to jest taki rozwój, ale no to już wszystkie te produkty są, to wszystko jest gotowe, to wszystko już po prostu jest. Czy jakbym wszedł na inny rynek, czy pozyskałbym nowych klientów, czy nowe osoby, które sprzedają moje produkty, no to one płynnie dziesięć minut wchodzą w działający już, już proces, nie? Bo mam Baselinker, mam Baselinker Connect, mam cały magazyn posprzątany, w sensie, że jest wszystko ułożone, trzy tysiące produktów. Teraz ty na przykład chciałbyś sprzedawać, o tutaj, moje produkty, dzisiaj chciałbyś sprzedawać moje produkty, czyli przychodzisz do mnie i mówisz tak, siema, chcę sprzedawać twoje trzy tysiące produktów, jedna minuta, jedna minuta i masz wszystko gotowe do sprzedaży. Ja Ci daję link do mojego magazynu, Ty się z nim łączysz, zaczynasz wystawiać, zaczynasz sprzedawać, generujesz u siebie etykiety, przekazujesz do mnie zamówienia, ja je pakuję, wysyłam. Jest po temacie. Jedna minuta. Czyli ja chcę pozyskać Ciebie, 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 kolejne osoby, żeby powiedzmy sprzedawały moje produkty, bo dla mnie to jest jedna minuta pracy, żeby tutaj e, obsłużyć powiedzmy Ciebie, nie? Albo kolejne, mam hurtownię Handmade. Hurtownia... Moja hurtownia, która sprzedaje. Nagrywam TikToki, nagrywam jakieś tam filmiki, to wszystko mi tak jakby dzieje się tutaj. Ja po prostu to biorę, widzisz, nie obrabiam tych filmów, nie robię tego wszystkiego takiego, żeby to było aż takie piękne i cudowne. No i hurtownia jest gotowa. I mogę dzisiaj tobie, mówisz, słuchaj, siema, chcę sprzedawać twoje produkty jak za prowizję. No i ja tobie daję tak. Słuchaj, masz tutaj, zarejestruj się i podaj mi twój adres e-mail. I nadaję tobie e, rabat dziesięć procent, dwadzieścia procent i trzydzieści procent. Nadaję Tobie trzy kody rabatowe, z których Ty możesz sobie skorzystać. I lecisz na grupy i zaczynasz polecać moje produkty z mojej hurtowni. I oferujesz klientom rabat dziesięć procent, no to Ty, dla Ciebie zostaje dwadzieścia procent. Oferujesz klientom rabat dwadzieścia procent, dla Ciebie zostaje dziesięć procent od sprzedaży. No i tym oto sposobem wszystko jest po prostu gotowe, no bo wszystko jest gotowe, ja Tobie daję, Ty po prostu lecisz i zaczynasz sprzedawać te produkty. Dlatego też chcę to po prostu rozwijać, nie? Tak samo TikToki. No, TikTok jest gotowy, no bo zrobiłem jedną planszę, przychodzą do mnie zamówienia, bo klienci zamówiają coś, staję tutaj na minutę z telefonem, nagrywam, enter, wyślij. Pyk, idzie, nie? Grupa na Discordzie, o właśnie, bo tutaj możemy przeczytać dalej. Gdybym sam miał tyle rzeczy na głowie, połowę bym pewnie zapomniał. No i ja zapominam, właśnie dlatego zablokowali mi przed chwilką dosłownie konto na Allegro, nie? No to muszę się z tym tutaj mierzyć, uporać, dlatego też po to tu powstało to całe pomieszczenie, żeby zająć się moją organizacją. Czyli tu jakieś już są karteczki, tu są już jakieś wykresy, tu już coś, wykresy, w sensie jakieś tabele, w których sobie oznaczam, porządkuję. Tutaj siada sobie pracownik, z którym rozmawiam, tam siada sobie drugi, produkcja. Że to wszystko działa, że to wszystko funkcjonuje, że to wszystko tutaj się po prostu zaczyna nakręcać. Dlatego też e, Tutaj zaczyna się kolejny sezon na innym... Aha. Gdybym sam miał, pewnie bym zapomniał. No i ja już walczę z tym, żeby nie zapomnieć, nie? Tu zaczyna się kolejny sezon na inne produkty, pracownicy pytają o szczegóły, dzwoni ktoś, pracownicy już nie pytają, no bo produkt wchodzi, ma numerację, idzie na półkę, na magazyn, wszystko jest przygotowane, od razu wchodzi, sprzedaje, ich to nie interesuje, bo oni pakują numerki, nie? Dzwoni ktoś ze współpracy, za chwilę klient, potem trzeba przygotować TikToki, a w międzyczasie odzywa się urząd skarbowy. No z urzędem skarbowym, no to wiesz, no nie ma żartów, trzeba coś czasem załatwić i to na to nie mamy niestety wpływu. I każdy, kto prowadzi firmę, tak ma, no że nic z tym nie zrobimy, nie? Księgowa ogarnęła ile ogarnęła, ale podpis musiał być mój. Podziwiam, że w tych wolnych, wol-, w tych kilku wolnych minutach potrafią ci przyjść do głowy nowe pomysły na zdobycie klientów. Wiadomo, że nie znajdziesz drugiego siebie, są jednak rzeczy, których i tak nie zrobiłbyś lepiej niż ktoś inny. Dobra. I teraz pytanie są tak, i teraz jest sprawa taka, że co tutaj było? Zdobycie klientów, pomysły. Pomysły przychodzą same. Jak się czuje firmę, jak przychodzą te produkty tutaj ze sklejki, jak się tworzy nowy produkt, jak po prostu klient dzwoni, nagle zapyta, jak się czuje firmę, jak się w niej jest, no to nie muszą pomysły wpadać, bo one po prostu są, one się po prostu dzieją. I mówię, o kurde, fajna sprawa, działam z tym tematem, nie robię. To jest tak jakby poczucie firmy, <clears throat> czyli jakiś tam dalszy, powiedzmy, rozwój w tym, no rozwój po prostu w tym temacie, że, że, że to po prostu samo przychodzi. Klienci dzwonią, klienci pytają, a słuchajcie, a macie rączki do torebek? A może macie grawer ufolutka, bo fajnie coś tam, coś tam, no to my graf-, grawerujemy ufolutki, nie? Na przykład weryfikacja kogoś do prowadzenia Facebook Ads czy Google Ads, konsultacja i stałe śledzenie działań, opieka nad grupami na Facebooku, dbanie o społeczność na Discordzie, czy stronę Wszystko o Biznesie, poprawki w sklepach, które już masz i wiele innych. Jestem przekonany, że dobrze dobrana i skonfigurowana kampania marketingowa potrafiłaby zaoszczędzić tyle pieniędzy, że spokojnie starczyłoby na opłacenie prawej ręki, która odciążyłaby Cię w tych bardziej czasochłonnych zadaniach. Na pewno to będzie, na pewno to wprowadzę. Mam tak jakby bardzo fajną, zaufaną załogę, mam jedną osobę, mam drugą, mam trzecią, którą mnie tak jakby w tym wszystkim na razie wspierają. Koniec końców, jak już się odkuje, jak już przyjdzie taki czas, że będzie to wszystko fajnie hulało, będzie fajnie działało, pracownicy nie będą siedzieli, się nudzili, że to będzie działało, rzeczywiście zarabiało tak jak zarabiało w tych najlepszych latach, no to od razu pierwsze co, to biorę tą prawą rękę, zostaję tutaj w swoim tym tutaj biurze, które sobie zbudowałem. Ten człowiek siada tutaj i ciśniemy podwójną robotę, czyli ja podrzucam pomysły, on siedzi obok mnie i to robi, nie? Także na pewno, na pewno to będzie, ale musimy na to poczekać. Już to miało być, już to miało działać w ten sposób. Już był chłopak przez dziewięć miesięcy, ale był i się zmył. Z tego co kojarzę, mówiłeś, że nie zamierzasz zamykać, sprzedawać firm i chcesz, ażeby każdy biznes rósł, biznes rósł swoim tempem.
Swoim tempem. Dlatego trudno mi uwierzyć, że nagle uznasz, że sprzedaż sklejki czy sznurków nie ma sensu, wszystko sprzedasz, przejdziesz na emeryturę i zacznie codziennie e, tylko jeździć na ryby. Myślę, że pozbycie się pracy byłoby dla Ciebie trudniejsze do zniesienia niż e, pójście do więzienia, więc tak czy siak będziesz chciał się rozwijać. Oczywiście, że będę chciał się rozwijać, ale mniejszym nakładem pracy, bo ja tak jakby założyłem firmę, znaczy tak jakby dwanaście czy trzynaście lat temu. I ja mając dwadzieścia dwa lata praktycznie założyłem firmę i ja od dwudziestego roku, drugiego roku życia cały czas się szarpię, cały czas dochodzę do majątku, dochodzę do tego wszystkiego, sam to wszystko buduję, nikt mi nic nie dał, nic, nic, kompletnie nic. Zarobiłem pierwsze co na swoją piękną Audi osiemdziesiąt, kupiłem sobie sam samochód, ruszyłem troszeczkę w świat, zacząłem pracę tu, zacząłem pracę tam, zacząłem pracę tu, postawiłem magazyn, postawiłem co firmę, postawiłem coś tam, wszystko buduję moją ciężką pracą. I koniec końców z ogromną przyjemnością właśnie co do jeżdżenia na ryby i co do tego wszystkiego, no to oczywiście, że to by nadal było, nadal funkcjonowało, ale chciałbym, wiecie, brać udział w tych, w tych takich projektach, które zaspokajają moje A D H D, nie? Czyli jakaś rozbudowa firmy, rozbudowa hali, przypilnowanie, nie wiem, jakichś takich, wiecie, rzeczy namacalnych, że to wszystko by po prostu w ten sposób poszło, nie? Dlatego jest wielki chaos. Może Wam się wydawać, że jest wielki chaos. Dlatego też chciałbym, żeby te odcinki były codziennie, żebyście codziennie po prostu widzieli, co tu się dzieje, kto co zamawia, jak to funkcjonuje, jak, jakie TikToki mają odniesienie na zamówienia, jak to wszystko po prostu się rozwija. Chciałbym Wam to wszystko pokazać, a tak naprawdę pokazując to wszystko, nadal chciałbym czerpać od Was pomysły, bo jeśli chodzi o e, prowadzenie Facebook Ads, czy, e, o, czy Google Ads, czy jakieś konsult, czy tego to wszystko, no to ja próbowałem z różnymi agencjami. Ja prowadzę właśnie kanał o biznesie. Bardzo dużo ludzi yy, mówi, że ta firma do dupy, tamta do dupy, tamta oszukała, tamta to, S E O nie działa, to nie działa, tamto nie działa. I nie ma zaufanej firmy. Mam zaufaną firmę, która gdzieś tam wydaje yy, gdzieś tam na te kampanie na Facebooku, no ale to jest zaufany człowiek, powiedzmy mój wspólnik, że jak już naprawdę znajdę taką osobę, którą gdzieś coś tam, no to wtedy chciałbym, żeby to było jakieś, mm, no, żeby to jakoś fajniej funkcjonowało, w sensie pod tym kątem, że już bym z taką osobą chciał działać na, wiecie, full wypas, na pięćdziesiąt pięćdziesiąt podział i ogień, nie? Lecimy, dlatego tak to, tak to funkcjonuje. Ciężko jest z ludźmi, ciężko jest z zaufaniem, ciężko jest z tym wszystkim, dlatego tego wszystkiego się uczę i o tym wszystkim Wam opowiadam. O, właśnie miałem przegląd kasy fiskalnej. Pojawiło się dzisiaj e, Kasa fiskalna, coś tam, coś tam, przegląd w ciągu czterech dni. Zadzwoniłem od razu do pana od kasy fiskalnej. Mówię, o właśnie miałem do pana dzwonić, bo już mi się też wyświetliło. Wypadało w niedzielę, chciałem dzisiaj przyjechać. No i był pan i mamy tutaj tak, na faktura wystawiona dzisiaj, przegląd urządzenia fiskalnego dwieście pięćdziesiąt złotych, zryczałtowany zwrot kosztów dojazdu pięćdziesiąt złotych, czyli wyszło razem trzysta złotych brutto przegląd e, kasy fiskalnej. Czyli mamy to zrobione, bo jak się nie zrobi przeglądu, to jest od razu chyba z automatu praktycznie, od razu z automatu jest mandat.